Hej, witam Was, tutaj Dominik. Dzisiaj przyszedł czas na zakupy do nowego mieszkania. Na szczęście udało mi się znaleźć świetnie wyposażony sklep, gdzie wspólnie kupimy sobie podłogę, drzwi, listwy i klamkę. Potem odbierzemy także płytki, cegiełkę, kuchnię i inne potrzebne rzeczy do wykończenia. Poczekajcie także do końca odcinka, a zobaczycie, jak dużo miejsca to będzie zajmowało. Po ostatnim filmie zauważyłem, że podobają Wam się ujęcia z błędami i pomyłkami, więc w tym odcinku na końcu też takie się pojawią. Oczywiście zachęcam do subowania, lajkowania i wciskania dzwonka, ponieważ wtedy będziecie na bieżąco z nowymi odcinkami, a już od przyszłego tygodnia zaczynam wrzucać Wam codziennego vloga z wykończenia mieszkania. Zobaczycie, jak wspólnie z moimi kolegami w 2 tygodnie wykończyliśmy mieszkanie pod klucz. Moje social media macie na dole. Czas na zakupy. No i właśnie znajduję się przed sklepem, za sekundkę zobaczymy, czy mają tam coś fajnego. Taka ciekawostka, 2 dni temu było 16 stopni, wszyscy chodziliśmy w koszulkach, natomiast dzisiaj jak się obudziłem, okazało się, że jest -2 i sypie śnieg. Marzec, idziemy. To może zaczniemy sobie od drzwi, szukamy białych, bezprzylgowych, takich, wiecie, z możliwością pomalowania. Albo takie, zobaczcie, jaka zieleń piękna. Wiecie co, chodzi o coś takiego. Natomiast, żeby te drzwi licowały się ze ścianą, więc no, to jeszcze nie jest ten styl, jaki chcemy. Idziemy dalej. Nie wiedziałem, że ten salon jest aż taki duży. Zobaczcie, ile tutaj jest drzwi, podłóg. Idziemy dalej, szukamy. I zobaczcie, dokładnie o coś takiego chodziło. Drzwi licujące się ze ścianą. Można jeszcze sobie otworzyć. Delikatnie chyba za duże. Natomiast dokładnie o takie coś mi chodziło. Pójdziemy za chwilę do pana, zapytamy się, czy będą takie same, tylko w wymiarze właśnie do mojego mieszkania, czyli 70, łazienkowa i taka, wiecie, podcięta od dołu. Powiem wam, że nawet sam nie wiem, jak to działa, natomiast jestem mega ciekawy zawiasów. Zobaczcie, chowają się one w taki sposób. No mega fajny patent. I tutaj też nie ma takiego bolca dodatkowego, tylko wszystko jest właśnie w tym jednym zamykaniu. Klamka też fajna. Idziemy dalej. Tutaj nawet są te zawiasy tylko na innych drzwiach. Otworzy się to w taki sposób i chowa w tej ościeżnicy. Drzwi załatwione, więc idziemy szukać podłogi.
Te wystawki są zdecydowanie większe i chyba będzie łatwiej się zdecydować na cokolwiek, więc przeglądniemy sobie. Pamiętamy, szukamy dębowych paneli, być może z taką fugą, zobaczymy, co będzie ładnego. Jodełka zawsze spoko, natomiast wtedy, gdy układamy ją osobno, a nie na panelu, więc ja chyba będę tutaj przeciwnikiem. Szukamy zwykłego, klasycznego panela.
Czyli szukamy EPL 035 tutaj.
Okej, to ja też szukam. Ja mniej więcej wiem. O, nie wiem, czy nie to? Oczywiście, to jest, fajnie.
35, dokładnie, no. No widzi pan od razu.
Dokładnie o to mi chodziło. Dobrze, no to dziękuję. <laughs> Dziękuję pięknie. No i widzieliście, pan zawsze chętny do pomocy. Wspólnie odnaleźliśmy taki panel, jaki sobie wypatrzyłem w necie. Wygląda on mniej więcej tak. Delikatny, klasyczny. Malutka spoinka. No to już wiemy, co kupujemy. Idziemy dalej. Żeby mieć komplety do tych paneli, musimy mieć także podkład. Kolejny etap, listwy. Idziemy na odpowiedni dział. Z tyłu za mną znajdują się listwy. Nie szukamy zwykłego MDF-u, tylko listwy ze specjalnego tworzywa. Za chwilę wam pokażę, o co chodzi. No i tutaj mamy klasyczny MDF. Zobaczcie, jak mało tej powłoki jest tutaj. Natomiast tworzywo wygląda już tak. Jest tego zdecydowanie więcej, więc na pewno zdecydujemy się na coś takiego. Podłoga załatwiona, drzwi też, listwy mamy, więc idziemy szukać jeszcze klamki. Pogoda fatalna, natomiast udało mi się wszystko załatwić. Mam podkłady, panele, listwy, drzwi i klamkę, więc uciekam do domu. Kolejny dzień, więc czas przewozić wszystkie zamówienia do mieszkania. Mam nadzieję, że się pomieszczą. Słuchajcie, jeżeli zastanawiacie się, jak wygląda kuchnia ze sklepu, no to już wam pokazuję. Dokładnie tak, kilka paczek i załatwione. Pakujemy i ja lecę dalej. W międzyczasie przyszła moja paczka z Siki, więc silikony, kompletna izolacja łazienki i piany montażowe. Spakuję na auto, nie ma czasu, ciśniemy dalej. Właśnie podjechałem pod magazyn, idziemy do pana i za chwilkę pakujemy gładź. Jeszcze ktoś dzwoni.
Mamy gładzie, masę szpachlową do łączeń i wjechały także kleje do płytek. Całe auto zawalone. Pojedziemy jeszcze chyba sobie po zestaw podtynkowy. No i trzeba będzie to wszystko nosić, bo w nocy ma być minus. I pamiętajcie, że jestem sam i nie mam wózka żadnego. Nic, ciśniemy dalej. Ostatni element układanki się pojawił, czyli kompletny zestaw podtynkowy. Jedziemy do mieszkania, będę nosił to pewnie północy. Nie mam wózka żadnego. Ubolewam, zobaczymy, jak to wyjdzie. W samochodzie nie wyglądało to tak źle, jak się tak popakowało i poukładało ładnie, natomiast zobaczcie tutaj. Do tego dochodzi kompletny zestaw podtynkowy z miską i z deską. I co jeszcze? I gładź. Myślę, że dzisiaj przerzucone powyżej tony, więc idziemy ładować to dalej. Ok, ciśniemy dalej. Jeszcze listwy, cegły i panele. Nasze panele już stoją, więc powoli pakujemy je do auta. Do tego wszystkiego jeszcze są listwy. Pakę mam dwójkę, natomiast tutaj długość jest 250. Zobaczymy, czy wejdą. Może jakoś po skosie się uda. Panele wszystkie już są na miejscu, natomiast no nie wiem. Są wszystkie w paczce, nie powinny się pokrzywić. Więc chyba ładujemy. Słuchajcie, udało się szczęśliwie dojechać. Związałem jeszcze te listwy, żeby się nie połamały albo nie pokrzywiły. No i mam tutaj 11 paczek paneli, więc znowu pompa i nosimy. Zamknąłem się na pace tylko po to, żeby się przestudzić i pokazać wam, że mam też płytki.
Stylizowane na beton, czyli do przedsionka i do całej łazienki. Natomiast nie chce mi się już tego nosić. Przerzuciłem kilka ton, wyciągnąłem całą cegłę, kilka paczek, natomiast to niestety zostaje na dzień jutrzejszy. U Was będzie to za kilka sekund, u mnie oczywiście po nocy, więc widzimy się za sekundę i podsumujemy sobie, co udało mi się załatwić. Ja mam nadzieję, że Jacek nie będzie zły, że zawaliłem mu mieszkanie. No ale przynajmniej nie będzie musiał nosić. Mam nadzieję, że schudłem. Przynajmniej kilo.
No i słuchajcie, co ja tutaj przywiozłem? Płytki. Stoją już tu. Klej do płytek Śmig S3 wysoce elastyczny. Fuga do cegiełek. Zestawy z Blue Delphina, czyli wałeczki, taśmy, Siki, izolacja do łazienki, systemy poziomowania płytek. Na dole oczywiście cała kuchnia. Jak już tutaj jesteśmy, to podkład z Foxa, oczywiście do malowania. Tutaj nawierzchniówka Fox biała, piana montażowa, okno drzwi, silikon łazienkowy, silikon, a nie, to nie jest silikon, tylko tym będziemy jechać. Wszystkie kanty i kanciki na gładzi i klej montażowy do listew. Dalej mamy gładź Śmig A2, masa szpachlowa Śmig C50. Będziemy nią łączyć płyty GK, zestaw podtynkowy, panele podłogowe. Tutaj stoją listwy. No i coś, na co najdłużej czekałem, czyli cegiełka na ścianę. Zawalone całe mieszkanie, mam nadzieję, że Jacek nie będzie zły. Poprzestawiamy to jakoś, żeby było wygodnie i będziemy mogli zaczynać. No i jeszcze chłopakom kupiłem tutaj na wpisowe kawę i 3 zgrzewki wody.
Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące drzwi, paneli, listew lub wszystkiego innego, co udało mi się dzisiaj kupić, to piszcie w komentarzach. Zachęcam także do subowania, lajkowania, wciskania dzwonka, ponieważ wtedy będziecie na bieżąco z nowymi odcinkami. Polecam także moje kanały social mediowe, zajrzyjcie w wolnej chwili. Ja już za dzisiaj Wam dziękuję, trzymajcie się, cześć!
Jaką wybrałeś?
Najlepszą.
Najtańszą.
Ja muszę mieć taką. Następnie potrzebujemy listwy łączącej panele z płytką. I to chyba nie są te listwy.
Ale wiesz co, tego Kelvina na czapce to mógłbyś schować. Wiochę, nie wiem.
Lepiej?
Lepiej.
Czy kupiliśmy ładną listwę?
Nie, kupiliśmy brzydką listwę. Listwy ogólnie są brzydkie.